Cześć, witajcie moi drodzy w dzisiejszym odcinku po krótkiej przerwie. Mam nadzieję, że mi ją wybaczycie, a więc żeby nie przedłużyć, przejdźmy do tego, co dla was dzisiaj przygotowałem. Jako, że w Polsce jestem ponad 3 lata i tak naprawdę prawie, że nie widziałem śniegu. W tym roku to w ogóle chyba tylko jeden wieczór był śnieg, no więc cóż, musimy sobie jakoś radzić. Dlatego dzisiaj będziemy robić sztuczny śnieg. Ale nigdy nie uwierzycie, z czego go będziemy robić. A będziemy go robić... z pieluch. Będziemy potrzebować czyste pieluchy, więc, przede wszystkim musimy się przekonać, czy pieluchy nie są wykorzystane. No nie, chyba nie są wykorzystane, bo wiadomo, jak będą wykorzystane, to śnieg może być żółty. A to już nie jest za dobrze. Dobra, to wszystko co musimy zrobić, to tak naprawdę rozciąć pieluchę. I wyciągnąć ten tutaj wkład, który mamy. Nigdy nie miałem doświadczenia z pieluchami, ale wiecie, no cóż, no, trzeba kiedyś zaczynać. Słuchajcie, w tym wkładzie mamy watę i, są, i jest taki proszek. To tak naprawdę tą watę my nie potrzebujemy, bo jest to jest zwykła wata, a potrzebujemy ten tutaj proszek. Więc tą watę musimy wyczyścić. Teraz możemy dla pewności jeszcze przesiać. Ten proszek poprawnie się nazywa poliakrylat sodu. I słuchajcie, najciekawsze jest to, że on może wciągnąć 300 albo nawet 800 razy więcej niż ma swoją masę. I teraz wsypujemy to do miski. Wszystko, co musimy zrobić, to zalać to wodą, żeby otrzymać sztuczny śnieg. Już widać, jak to wciąga. Słuchajcie, i spróbujemy. Co tutaj mamy teraz? Słuchajcie, teraz mamy prawdziwy śnieg. To jest bardzo przyjemne. Po prostu najlepsza rzecz, którą tylko w życiu mogłem sobie wyobrazić. I nie przylega tak mocno do rąk i jest taki lepki, więc możemy nawet jakąś śnieżkę coś, tutaj możemy sobie zrobić, no. Słuchajcie, a teraz sprawdzimy, ile jest stanie wciągnąć poliakrylat z dwóch pielów. Tutaj miałem już liter wody, trochę wlałem. Teraz zobaczymy, tak powoli będziemy wlewać. Zobaczymy ile tak naprawdę jest w stanie nam pochłonąć. Już trochę wlałem, ale cały czas mi robi się gęste. Już wlałem połowę i cały czas jest takie gęste. Zobaczymy, zobaczymy ile da rady. Dobra, i już kończymy cały liter. No ja w to nie wierzę. Po prostu, jeśli to pochłonie cały liter z dwóch pieluch, no to. Słuchajcie, może, mi się wydaje, że możemy zaliczyć, że, że faktycznie pochłonął cały liter z dwóch pieluch, ile mamy śniegu. Moi drodzy, teraz spróbujemy dookoła tak sypać ten sodu i zobaczyć, co się stanie, jeżeli będziemy wlewać w środek tą wodę. Widzicie, cały czas to jeszcze nie jest woda, to jest tak naprawdę gęste. Ja tak szybko wlewam wodę, a to i tak, patrzcie, to, to normalnie po prostu pochłania wodę. Patrzcie. Dobra, to dajmy temu chwilę poczekać i zobaczymy efekt. Moi drodzy, po chwili. To już się przemieniło i stało takie białe, naprawdę jak śnieg. Mega ładnie to wygląda. A na odczucie to jest jeszcze lepsze. Naprawdę polecam. Po prostu nic lepszego w życiu nie możecie znaleźć od, od tego śniegu. Słuchajcie, chciałbym mieć to wiecznie ze sobą i mam na to sposób. Zobaczcie, pomyślałem sobie, że będziemy mogli zrobić odstresywać. Do tego będziemy potrzebować balon i nasz poliakrylat który wsypiemy i zalewamy wodą. I w taki będziemy mieli bu bardzo przyjemny. Dobra, czyli naciągamy balon na taką rurkę, po prostu żeby było wygodniej wsypywać. I wsypujemy tam poliakrylan nasz i zalewamy to wodą. Moi drodzy, parę minut minęło, poliakrylan wciągnął wodę. Teraz jest po prostu niesamowite. To jest niesamowite, to jest bardzo przyjemne. To wszystko po prostu, uuu, naprawdę. Musicie to spróbować. Mogę Wam opowiadać wiecznie, jakie to jest przyjemne, ale i tak tego nie odczucie. Słuchajcie, taki balonik już mam, więc wkładam do kieszeni. I idę śmiało załatwiać sprawy, bo moc jest po mojej stronie. Moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie Was zapraszam do zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie oraz do polubienia mego Instagrama. Tam rzucam bardzo dużo ciekawych rzeczy oraz czasami będę robił transmisję na żywo. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam spodobał się odcinek w takim formacie. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę i udostępnijcie ten materiał. To naprawdę motywuje mnie do nagrywania. Trzymajcie się. Scała!